No witam, witam serdecznie. Z tej strony wasz ulubiony GryzGang.
Słychać mnie, gościu?
W rynku.
Mamy dwa mikrofony już i każdego będzie słychać. I każdy będzie się rozliczał z każdego słowa. No myślę, że jesteśmy przygotowani technicznie, technologicznie.
No. 100 pro.
100 pro.
Ale dzisiaj idziemy, no coś zjeść, no.
No a co możemy zrobić, no?
Co możemy robić? Ostatnio zamawiając po mojej imprezie urodzinowej jedzonko, zauważyłem, że jest coś takiego jak Japan Burger. Nie wiem, czy to jest nowa knajpa w Wrocławiu, czy nie.
Też nie mam pojęcia, co to jest. Znaczy, co to jest?
Pierwsze słyszę, to jest chyba coś na wzór sushi, nie?
Nie słyszałem o tym. No tak, tylko w formie burgera.
Tylko że w formie burgera.
Wiesz, ja słyszałem ogólnie coś o sushi burgerach, tak? Ale nigdy nie jadłem.
No i co, cieplutko jest, fajnie.
No jeszcze krótko, ja...
Miło i przyjemnie. Dobra, Japan Burger. Czy to jest to? Chyba nie.
Czyli ty wiesz, gdzie idziesz, tak?
Nie.
<laughs>
Nie wiem, ale... No dobra, idziemy po numerach, Pietrucha, no bo...
No tak, dobrze, no to jaki mamy numer? O, czekaj, tam 24, no tak.
24, 24. Tutaj właśnie są dikery z naszego odcinka, są bratwursty z naszego pierwszego odcinka i jest money to go.
No tak, tu się wszystko zaczęło, mordo. Tu się wszystko zaczęło. O, będzie jechał, będzie jechał.
Tak jest, tu się wszystko zaczęło. Knajpki niektóre są tak po...
No wiem, ścisk na ścisk, dlatego mówię, że też można dużo, dużo pominąć takich perełek, nie?
Wiesz.
Ale właśnie o to chodzi, że odkrywamy.
Tak.
Kulinarny, gastronomiczny Wrocław.
My się nachodzimy, wy już nie będziecie musieli.
<laughs>
<laughs> Pokazuję, że to gdzieś tu jest, stary.
Mati!
Nie świruj!
Znaleźliśmy to.
Co ty świrujesz?
Pan sushi.
Gdyby nie ten tu chodził i chodził i chodził.
<laughs> No coś czułem, że za winklem lewym lub prawym to się pojawi.
Co, wjeżdżamy w jakieś chyba trzy różne, co? Weźmiemy sobie jakąś z rybą, z mięsem.
Fajnie to wygląda.
Cześć!
Nie ma?
Powiem ci, tutaj się trafić do was, to jest cicha, ty.
Ale widzisz, jaka magia?
No. Znalazłem was na pyszne.pl w ogóle. Bo zamawiałem sobie żarcie i mówię, kurczę, Japan Burger. Ciekawi jesteśmy, chcielibyśmy zjeść coś dobrego.
Dobra, to chyba drwal, wiesz? Drwal jest takim kotem naszym.
No, okej.
Japoński drwal. Bartek.
Zdaję się na was, szczerze mówiąc, bo nie wiem, co się tu dzieje.
No to was bardzo szanuję. Potrzebuję chyba.
Tak? Super, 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 super.
O, i o to chodzi.
Dobra, to my wychodzimy, bo macie tutaj cieplutko.
Tak, jest bardzo ciepło, jest gorąca atmosfera, słuchaj, jest piekielna.
<laughs> U nas też zawsze. To jakbym od razu mógł zapłacić, to było po temacie?
Nie, dobra, ten.
Przestań, nie, nawet nie ma takiej opcji. Nabij to nam normalnie.
Dobra, to weź rabat ten pracowniczy.
Za wszystko płacimy.
Żebyś czuł, że zapłaciłeś.
Ale macie gorąco, nie zazdroszczę wam, no.
Nie, spokojnie, patrz, my teraz dowalimy klimę, będzie w ogóle genialnie.
Nie jest tak źle. Nie jest tak źle.
I zdrowy wybór.
Zdrowy burger?
Tak, to będzie z kurczakiem roślinnym, z białej fasoli.
O, ciekawe, nie?
Mieliśmy 3 dni temu Japonkę u nas, która testuje, bo to jest szósty bar w ogóle, nie?
O! Rozumiem. W Polsce?
Tak, ja jestem w ogóle właścicielem, nie?
Okej. Okej. Tych wszystkich?
I tutaj otworzyłem. Tak. Teraz jestem, wiesz, rozkręcam te miejsce i była Japonka i oceniła nas, że jesteśmy kotami.
Aha.
Ten smak w ogóle jest najlepszy, jaki jadła w życiu. No jest filmik, Ajito się nazywa. Ajito sushi burgera.
Agito, Agito. Okej.
No.
Sprawdzimy, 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 sprawdzimy.
Trzeba obczaić, trzeba obczaić.
U nas też na pewno wleci za tydzień na kanał GryzGang. Dobra, nabite? Żebym poczuł dźwięk i wtedy będę zadowolony.
Tak. <laughs> 2,5 koła.
Dwa. <laughs> To bym nie był zadowolony. <laughs> Chyba całą knajpę chciałbyś mi sprzedać.
Burgery takie dobre.
<laughs> Cały Wrocław zapraszamy do testowania.
Tak, na sushi burgera.
Dobra, to my zasiadamy i czekamy.
Dobra.
Dziękuję.
Na zimno tak.
Spoko. To miejsce, to podoba mi się bardzo, nie?
Ale fajnie, rozmowa, miłe przywitanie.
To chodźmy trochę sobie kupimy coś do picia, co? Słuchajcie, no widzieliście, jaki tam jest klimacik.
No, troszkę mało miejsca w środku, ale nie o to chodzi.
Mega, mega fajny gość.
Można normalnie zjeść na zewnątrz, ale fajna gadka, od razu się zrobiło milej, nie?
No myślę, że oni... Tak, ale raczej będą się... Tak, fajnie.
Ty powiedziałeś, że zdajemy się na niego tak naprawdę, no bo on na pewno wie o wiele więcej wie niż my.
Tak, żeby nam dał totalnie... Tak, no my nic nie wiemy o tym tak naprawdę.
No właśnie, no dokładnie.
Wspomniał też o jakiejś Japonce, która robi też jakiś kanał na YouTubie i że też to nagrała, więc...
No powiem ci, że to jest...
Ja tego na YouTubie nie widziałem, stary.
Też nie dziwię się, że właśnie się pochwalił gościu, no bo wiesz, kto jak to, no ale takie osoby, propsy.
Ale kurczę, taki fajny, komunikatywny gość, naprawdę.
No tak, kamery się nie bał, mogłem mu oddać kamerę, by nas nagrał.
Pasowałby do GryzGangu. Mogłeś, no.
<laughs>
Miejsce małe, ale chyba oni będą stawiali raczej na pyszne.pl, te wolty i tak dalej, nie?
Dokładnie.
No bo tam w środku to siądziesz, ale to będzie takie szybkie buch, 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 nie?
Tak, tak. Twoje bum bum się jej spodobało.
No?
No, szybkie bum bum, no no.
No. <laughs> Nic tam nie dawaj, wszystko jest z Ameryka. My się lubimy upierdolić, wiesz. <laughs> Ten oto sushi burger jest to zdrowy burger, on jest wegański, tak? Bo to była burger z fasoli i tak dalej.
Tak, opcja wege.
Słuchajcie, wygląda to przepetarda. Tutaj z polecajki jest to ich burger drwala, czyli to, na co czekamy każdej zimy w McDonaldzie. I tu jest awe tatar z czarną wersją ryżu i pewnie coś z sepią, nie?
Co, wjeżdżamy w to, co?
Wjeżdżamy w to, ziomy.
Wjeżdżamy w sushi burgery, moi drodzy.
Wjeżdżamy w sushi burgery, moi drodzy. Ja się jaram.
Nowość na rynku, nowość na rynku.
Tak, nowość w Wrocławiu to na pewno.
Co, zaczynamy od wersji zdrowej?
No ja zaczynam od wege. Zdrowa wersja jest to wersja wegańska, czyli dla wegańskich świrów.
Pan wspominał, że to jest na fasoli, te mięsko.
Tak, z fasolą, tak, taka.
Imitacja mięsa jest na fasoli.
Tak, jest to na pewno takiej panierce.
No kozak, kozak.
Ty no kozak, ty.
O, są jakieś sosiki, no.
Ale ja lubię wakame.
Za to kocham sushi, że jest tutaj bogactwo smaku. Posłuchajcie, to chrupie.
Ta, pa. Smaczne.
Mhm.
Słuchajcie, no ja nie jestem fanem na pewno wegańskich rzeczy. Wzięliśmy to tak, żeby spróbować po prostu dla wegańskich świrów. Ja tu najbardziej czekam na tego burgera drwala.
No ja też, sama nazwa, nie?
No, już nakręca, ale
Już nakręca. Mhm.
jest to takie właśnie połączenie tego sushi z burgerem, nie? Że jest ten glony wakame.
No klasyczne sushi i w kształcie burgera tak naprawdę, bo to jest wypchane wszystko jakby taka większa rolka sushi, prawda?
Tak, jest taka duża rolka sushi.
Tak, dobrze to nazywam, to jest no glon. Glon w panierce, w tempurze.
Tak, glony.
I w środku macie
Jest to taki kotlet z fasoli, nie? Dla mnie w tym kotlecie, o czym wspomnieć, to żeby było troszkę pikanterii, bo jest taki...
Mogłoby być, byłoby lepiej, bo to trochę jest takie za spokojne, że tak powiem, nie?
No spokojne, no. Jakieś jalapeno, nie?
O!
Albo jakieś chili.
To dałoby to.
Dodałoby tutaj pikanterii, takiego charakteru by dało. Ale pozycja jak najbardziej. Myślę, że... No stary, jakbym nie jadł mięsa,
Ale byłem głodny.
byłbym zadowolony.
Uwielbiam.
Ale jak wiecie z poprzednich odcinków, my z Pietruchą lubimy ostre, troszkę bardziej pikantne rzeczy, więc wjeżdżamy pikantne.
To co?
No dwa chyba.
Jeszcze sobie kiełka pierdolę, żeby się nic nie zmarnowało.
Tak, ja też.
Lubię kiełki, polecamy.
W ogóle to było pięknie podane. To już musimy...
Tak, ładny talerz, fajnie, sosiki fajnie podane taką z gracją, elegancją.
Jeśli knajpa, tak jak mówiliśmy, nie jest duża, ale jak wam podadzą na talerzu, to wygląda to super.
Już widzieliście.
Dobra, dawaj tego drwala.
Dobra.
Patrzcie na to, tu jest jakiś majonez. Tylko nie wiem jaki. Ty, to zapycha, nie?
No bo przecież to jest popatrzcie, no to jest kawał burgerka.
Powiem wam, że taki jeden cały burger. Ty, ale jak to złączysz, zobaczcie.
No to jest fezbuła.
To jest fezbuła, nie? A my to pochłaniamy dla was.
No, nie, nie, nie. No to tak.
We dwójkę.
<laughs> Dobra.
<laughs> Dobra, wjeżdżam do stary.
Bon appetit.
Wasze zdrowie. Bon appetit.
Czy tam jak w Japonii się mówi smacznego. Tu już jest inaczej. To jest więcej smaku.
Żurawina.
To chyba ten ryż jest farbowany z tą żurawiną.
Albo... Nie, tu jest chyba taki dżem żurawinowy.
A, dobra, bo widzisz, mnie zmienił kolor.
Nie wiem, jaki to jest majonez, ale jest takie kremowe, tak jakby tutaj ser jakiś był, czyli tak jak w drwalu jest ser.
Chłopie, to ma takie smaki, ja nie wiem, jak to pisać.
No stary, nadal twierdzę, że mogło być więcej pikantnego.
Tak, bo to jest to samo co wcześniej. Tu nie ma nic pikantnego, szkoda, ale może tak to ma wyglądać, jakby wiecie, to są nasze subiektywne odczucie.
No tak, no odczucia. No lubimy troszeczkę ostre bardziej, nie? Lubimy ostre.
I wydaje mi się, że dla nas by to trochę nawet po prostu podbiło.
Podbiło, ale powiem ci, <laughs> że jestem zaskoczony.
Ale ja nigdy takie czegoś nie jadłem, nie? Jakby znam sushi, bo jadam, ale ta forma jest w ogóle strzałem dziesiątkę, nie? Jakby, jeżeli lubisz sushi, musisz to sprawdzić.
Naprawdę.
Nawet inaczej, nawet jak nie lubisz sushi, to proszę, sprawdźcie to.
Ta. Całkiem co innego, nie?
Mhm. Jak dla mnie ta pozycja drwala, ja to uwielbiam.
O! Jest! To jest pikantny. O! O!
Ja to uwielbiam.
Tego mi brakowało. O, imbir dał tutaj.
Imbir, właśnie.
Imbir.
Imbir. Brakowało mi słowa.
Imbir tu wjechał strasznie. Więcej imbiru i jest rakieta. Ale to dobre jest, fucking shit.
Mm.
Wiesz, jakie to pyszne? Mhm.
Bardzo, bardzo dobre.
No nie spodziewałem się. Nie ukrywam, jest to tłuste, ale...
Jest tłuste, no ale no to jest w tempurze, no musiało być tłuste.
Jest tempurze, no. Dla mnie zdecydowanie lepsza pozycja.
Lepsza. Mhm.
No bo wegańskie rzeczy to tak...
Nie, po prostu, jak nie wiem, jak dla ciebie, ale dla mnie to ma po prostu więcej smaku.
No, ta z kurczakiem jest rozjebane.
No i trochę zielonego.
A, tą pietruszeczkę opieprzę, nie? Pietruszka zdrowa. Antyoksydanty.
Chemia, coś takiego, proszki, kurde, nie?
Kobitka chyba nie zje tego sama całego.
To dobrze, wtedy wiem, że ja to zjem.
Tak jest. Pozycja też mnie interesuje, bo ja bardzo lubię tatar z łososia. Jest to z czarnym ryżem, awokado, czyli to też jest jakiś serek, czyli to może być taka wariacja na temat klasycznej rolki Philadelphia.
Tak, coś delikatnego, trochę serka.
No dobra, biorę.
Wiem, o czym mówisz. Powiem wam, że tak jak nie lubimy się zbytnio z rybami, chociaż i tak się polubiłem jako Aquaman, to każda forma ryby sushi mi odpowiada.
Weź to. Jako Aquaman.
<laughs>
<laughs> Naczelny wrocławski Aquaman.
A idź kurwa, Warner Bros. Nam kurwa zamknął.
O, ten burger najbardziej przypomina sushi.
Ale widzisz, i znowu, ja wolałem, żeby to było ostrzejsze.
Pikanterii. Pikanterii. Ja zawsze tą pikanterię sobie dodaję tym wasabi, co jest obok.
No, ale już mamy po wasabi.
No bo wszystko jebaliśmy, nie? Nie, no pikanterii troszkę jest super, naprawdę. To jest taka...
Mamy awokado jeszcze.
Tak, taki typowy smak sushi.
Też dobre.
Taki burger Philadelphia, bym powiedział. Łosoś smaczny, delikatny.
Mhm. Nie no, dobre to jest, naprawdę.
Wszystko tu się zgadza.
Fajna nowość. Ja jestem przekonany, żeby gdyby nie GryzGang, ja nie wiem, kiedy bym się pojawił. Nie wiem, nie mam pojęcia.
No. Ja myślę, że za rok bym tu przyszedł, stary.
I to taki totalny przypadek.
Po prostu bym tego nie... Jak dla mnie, alternatywa dla sushi zajebista.
Tak, forma podania, przygotowanie, jak to wygląda, petarda, topka.
Moje smaki, totalnie moje smaki. Właśnie te dodatki, które są, typu na przykład wasabi czy imbir, dodają Wam tej pikanterii.
I ta całość. Tak.
Myślę, że dostajecie to na pewno w każdym z zestawów, nie? Czyli jak dostajecie do sushi w zestawie zawsze imbir, sos sojowy, to tutaj jest to samo, tylko że po prostu wtedy sobie maczacie burgera i macie to na burgerze, nie?
Sos sojowy, imbir i wasabi. No tak, i tak samo pali, nie? Ja lubię wasabi, jak fajnie tak podnosi daje, tak. Zaczynamy dobrze. Ten pierwszy raz był dobry.
Super, ładnie podane, smaczne.
Chrupiące, dużo smaków.
Coś innego niż wszystko inne, co jedliśmy do tej pory.
Tak. Kolorowe, przyjemnie się na to patrzy.
Mhm.
Naprawdę. A zachęca do jedzenia.
A tu jest jakieś, widzisz, są takie kawałki chyba były, nie wiem, czy to mango?
To jest seler, nie seler, karepa, starta.
Nie, chyba nie, myślę, że to jest mango.
No jak? To jest jakieś warzywo.
Myślę, że to jest mango.
Nie, to nie jest mango, to jest warzywo.
Nie dojdziemy do tego, co to jest tak naprawdę, bo nie wiemy.
Inaczej, tak mi się wydaje, że to nie jest mango.
Chciałem powiedzieć, napiszcie w komentarzu, co to jest.
<laughs> Widzieliście?
<laughs> To wy kurwa możecie wiedzieć.
To było tutaj.
To było to, takie żółte, więc mi się wydawało, bo mango jest takie...
Co to kurwa jest? Nie chodzi mi o talerz.
Mango jest żółte, ale też jest chrupkie i trochę jak warzywo smakuje.
<laughs> Tak, ale wydaje mi się, że mango jest słodsze.
Nie, mango nie jest słodkie.
Nie?
Mango jest pieprzowo takie...
No to walka w komentarzach, nie?
No dobra, widzimy się za chwilę.
To była petarda.
Po wszystkim wszedłem jeszcze na chwilę podziękować oczywiście właścicielowi, bo dzisiaj obsługiwał nas sam właściciel. Z tego, co opowiadał, jest on założycielem tego całego konceptu. 6 restauracji w całej Polsce i teraz otworzył tutaj właśnie we Wrocławiu.
No właśnie okazało się, co się okazało, że <clears throat> to oni są tydzień czynni?
Tak, że oni tutaj dopiero są tydzień czasu na rynku, więc fajnie.
Tak więc szybko trafiliśmy.
Trafiliśmy w taką perełkę, którą obejrzycie i no mam nadzieję, że tutaj przyjdziecie. Ja zawsze wspieram takie koncepty, gdzie są fajni ludzie.
Tak, od samego wejścia było miło. Od samego wejścia było zainteresowanie ze strony właściciela, rozmowa, polecajki.
Od samego wejścia wjeżdżasz, nawet jakby było, tak, polecajki.
Ja wam zrobię coś pysznego,
No ale powiedziałem, że wpadniemy tam za jakieś 3 odcinki, bo teraz trochę musimy odpocząć od takiego sushi. Aczkolwiek, no nie odpoczniemy za długo, bo idziemy do następnego miejsca, które też jest właśnie tym sushi, tylko że teoretycznie te sushi jest wegańskie.
bo lecimy do drugiego miejsca, tak?
Wyjdziemy, zobaczymy, jak wygląda temat w środku, czy jest opcja w ogóle, żeby usiąść i nagrać. Jeśli nie, to weźmiemy sobie na wynos. Dobra, słuchajcie, jesteśmy pod Cudo. Cudownie to wygląda, czy nie do końca? Widzę, że są sami panowie.
Znaczy to wygląda z zewnątrz bardzo ładnie.
Ty, patrz, tu masz sobie, mieszkasz na górze, nie?
Tak, i podchodzisz, on ci na mopy podaje, kurwa, reklamówkę z jedzeniem.
I zamawiasz, nie? I on ci robi tak. I tak.
I on ci, chłopie, wrzuca te rolki, czy go do środka.
A ty stoisz na klatę, bach i do buzi.
Da, i do buzi. Na pewno to nie jest nowość we Wrocławiu. Ja o niej słyszałem już dawno, tylko ja nie jestem po prostu wege freakiem, wegańskim freakiem. Dobra, schodzimy z drogi, wjeżdżamy do środka, zamawiamy coś pysznego, coś dobrego dla każdego.
To pierwsza u nas już byliście?
Nie, nie byliśmy jeszcze u was.
Dobra, więc w Rytuał mamy wegańską kuchnię całkowicie.
Wiemy.
Dobra, śmiało, możecie sobie zająć dowolny stolik w środku, bo na ogródku już nie mamy miejsc. W razie czego czas oczekiwania to 45 minut aktualnie. Godzinkę.
To my byśmy chcieli coś na wynos jednak. Tylko gdzie mamy coś, co... Albo polećcie nam coś może, bo my jesteśmy pierwszy raz.
Ceina to jest na dole i ta rolka to druga pozycja w rolkach.
Okej. To co, bierzemy to dla jednej osoby? Takie coś? Degustacyjne?
No, możemy spróbować, jasne, że tak.
Tylko jeszcze właśnie dużo pełniejszy zestaw był z taco roll z właśnie tą drugą pozycją co do rolek.
Cudo plus to, co tam mówicie, no. Od razu zapłacimy. Dobra, dzięki bardzo.
Dziękujemy. No co, możemy powiedzieć, że mamy to, ale nie do końca. <laughs>
No tak, możemy powiedzieć, że tutaj za zestaw dla jednej osoby plus jakaś taka rolka wyszło na 126 zł.
No ale ponoć z tego, co mówił kelner, dobrze mówię, że to jest chyba już podkurek, nie?
Tak, jak już jesteśmy bardzo głodni. No generalnie my nie jesteśmy jacyś bardzo głodni.
No ale czas oczekiwania jest dosyć długi.
Czas po troszkę długo, ale no nie będziemy narzekać, tak? No poczekamy te 40 minut.
Pokaż ten paragon.
Za całość zapłaciliśmy 126 zł. Nie wiem, czy mówiliśmy, ile kosztują te burgery. Każdy burger, bo tam masz jakby, że każdy burger praktycznie kosztuje tyle samo. Sushi burgery i te rollsy, te właśnie polecane a la hot dogi.
No, ala hot dogi sushi, tak?
I z tego co pamiętam, one są chyba bardzo podobnej cenie. Na pewno burgery kosztują bez tam paru groszy 45 zł za jedną sztukę.
Mati już ma torbę pyszności.
Tak.
Ale chciałem zacząć od tego, że czas oczekiwania trochę dłuższy, co?
No zegarkiem w ręku, jakie te 45 minut. 40, no prawie do 50, ale zostaliśmy poinformowani o tym wcześniej, no więc nie będę teraz tutaj psioczył, że coś jest nie tak, to trudno.
Zbliżyło się do 50 minut, no. Psioczył.
Dobra, słuchajcie, biorę pierwszy zestaw. Nie pamiętam, jak on się nazywa, ale wygląda to tak. Jak to się...
Kurwa, jak to zapakowane jest, ty.
A to się tu wyciąga, otwiera. Jak klocki Lego, ziomek.
I wysuwasz, nie?
Nie, nie wysuwasz tego.
A, to są pojedyncze sztuki włożone. Myślałem, żeby taka tacka, wiesz, kartonowa, żeby ją po prostu wysunąć.
Wygląda to
Tu jest nawet popcorn. Jakieś sosiki mówił, nie?
wasabi, imbir, czyli to, co lubimy.
O, tak.
Dwa pojemniczki. Każdy jest, rozumiecie, na sos sojowy, tak.
No, taki zestawik kelnerowy.
Żebyśmy mogli sobie od razu wleję, że więcej nie zjemy niż to jedno, ale nie dał żadnych sztućców.
A mówi, że wydawało mu się, że włożył na spód.
No i żeby to otworzyć, to chyba muszę to zepsuć.
No to w łapę, nie? I pamiętajcie, że to wszystko jest wege, nie?
Tak, to jest wszystko wegańskie. To jest taki zestaw, powiedzmy, dla jednej osoby teoretycznie.
Myślisz dla jednej?
No tak oni to mówili, że to jest taki dla jednej.
Kurwa, 120 zł? 120...
Nie, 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 to 89.
A, mówimy o to opakowaniu. Dobrze.
Całość kosztowała nas 129 zł, to 89, czyli to 29, 39.
No, plus minus.
Matematyka, jesteśmy <laughs> matematyki bardzo dobrze.
Musimy kupić gryzgangowy kalkulator.
Kalkulator dla GryzGangu, no. Nowe i nawet nie wiemy, co jest czym.
Wiecie, o co chodzi? Że jakby nie wiemy, co jemy.
Czyli oni...
Idziemy kurwa strzelać.
Jesteśmy w tej podróży razem. Jesteśmy w tej podróży razem.
Pu, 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 pu. Witamy, witamy, witamy. Ekipa.
Mamy to, mamy to!
Ja bym chyba zaczął od tych takich, tych dziwadeł, tych dziwadeł, tych dziwadeł.
Do tego mniejszego opakowania, tak? No bo to wygląda dziwnie.
Tak.
Zresztą tam by było widać.
To jest pierwsza rolka.
Ja bym przedstawił każdego zawodnika.
Zawodnik numer 1, rolka, a czyli kurwa, kawałek rolki. No to chyba będzie wasabi, nie? Kroimy. I co to może w środku? To nie ma nic. Mhm.
No i ryż, wasabi.
Czyli wegańskie tobiko chyba.
Jak się nazywało to pomarańczowe?
A bo to jest awokado.
Awokado i...
Tobiko i tobiko.
To jest, ale to nie jest tego? Ikra? Nie ikra.
Nie będzie to ikra, bo to nie musi nie wegańskie.
A, tak.
Wegańskie jest tobiko.
Dobra.
Tobiko to jest taka imitacja kawioru, tylko z po prostu roślinnego ścierwa.
No ja nie wiedziałem, no i chuj, no i co? To co? Troszkę trzeba zamoczyć.
<laughs> Sojowe wariaty, kur.
Sojowym wariaty, ja pierdolę. O czym jest ten kanał? No o jedzeniu.
No jedzeniu.
No, a prywatne sprawy to prywatne sprawy, <laughs> tak?
Elo, dobra.
Zdrowie.
No.
Podobała mi się ta reakcja, takie o! Nie, ale szczerze, gdyby nie sojowy, ja dam za mało.
Ale zaraz dam do sojowego. O, przepiłem, kurwa.
Ja dam za mało.
No i trochę tego.
Bardzo, bardzo neutralne. Jednosmakowe. Czyli ryż, sushi się... Sushi czy nie? Sushi. Sushi. <laughs> Susza, woda, sucha, suchy, wiesz o co chodzi? Chodziło mi o to, czy ryż w sushi się soli.
O! No chyba tak, nie?
No to tutaj soli nie było. Tak jak sztućców. Dobra, no nie było soli, sorry.
No dobra, no to ty, to było słabe.
Tutaj uratował sytuację tylko sojowy, którego i tak dam za mało.
Teraz idę do was z czymś ala krewetka.
To wygląda jak rybka, jak mała rybka, nie? Albo kreweta, no.
A mała ryba, mała ryba. Ale kroję, nie? Chcesz z dupką czy...
A dawaj z dupką.
Uuu, coś w środku jest. Tu marchewka jest w środku. Na torba?
Aha, marchewa. To jest marchewa w tempurze. Weź sojowego przyje, bo...
Dobra, no właśnie, właśnie.
I talerzyk, słynny talerzyk Petera z ręki, już lepiej.
Czyli na buty.
Ta marchewka jest dobra. I plus ta tempura. Robi robotę. To było dobre.
O, to było naprawdę smaczne. Takie słodkie. No takie, powiem ci, jak na wegański shit, to spoko. Teraz do tego dorzucimy wasabi, żeby nam poszło w nosa.
Właśnie.
Ja lubię, jak idzie w nosa.
To może nożykiem sobie dziabniemy, nie?
Teraz tu macie popcorn i kroimy.
Kukurydza plus popcorn. Jeden popcorn. Wiecie, to wygląda fajnie, to wygląda oryginalnie, ekskluzywnie, ale czy będzie ekskluzywnie w smaku?
Chuj, no co?
Na razie ta marchewka troszkę poratowała sytuację.
Tak.
No i fajno. Próbujemy, próbujemy. No na pewno lepsze niż ta pierwsza. No i wasabi to oddaje.
Lepsze niż ta pierwsza, ale moim zdaniem gorsze niż marchewka. Tu jest... Nie chcę mi się już tam iść dalej. No, mam nadzieję, że widzicie.
To jest taka imitacja jakby surowego mięsa, nie? Taka tatara, warzywnego pewnie.
Tak. Jest jakiś majonez na górze, może jakiś curry. O!
To było najlepsze.
To najlepsze, no.
No.
Bo najbardziej było przypominało mięso ogólnie jakieś takie.
Sushi, nie?
Sushi, dobrze, dobrze.
Tak, dokładnie, żeby gdyby nie wiedział, że to jest opcja wegetariańska, to powiedziałbym, że faktycznie to jest kawałek z rolki sushi, prawilnej.
No. Tak. Czyli ten zestawik taki czterech dziwnych rzeczy kosztował nas albo 29, albo 39 zł, ale już wam mówię, mam paragon. Nie mam? Nie mam. <laughs> Jebać, policzcie sobie to. Albo widzieliście paragon. Dobra, otwieramy ten i lecimy.
No dobra, ja bym zaczął od tempurki, bo ja...
Ja też bym zaczął od tempurki, no.
Wygląda podobnie, ale...
To jest kukurydza jakaś. Nie wiem.
O, to jest jeszcze ciepłe.
O.
Co się dzieje?
Bardzo dobre.
Dobre, no.
Bardzo. Tempura ma dla mnie inny smak niż zazwyczaj coś w tempurze, jeżeli chodzi o sushi. Fajny, ma smak. I dla mnie na plusie to jest ciepłe. Unikam.
Powiem wam, że nie wiem, jaka jest rolka, ale jest przepyszna.
Ale dobre. Przepyszne jest, no.
No, ty, ta jest dobra.
Bardzo dobra. No tamte akurat deklasacja, jeżeli chodzi o te małe, małe pudełeczko.
To bym opierdolił całą. Deklasacja. Dobra, biorę tą, a wiesz tą. I teraz mamy takiego
Tu jest kukurydza, awokado, ogórek i tofu?
tofu. Ciach.
Jakiś Francuz, tofu. Tu jest lepiej. Mi też to smakuje. Nie jest takie dobre jak to, ale więcej smaków. Ale tofu jest wędzone.
Ten ketchup mi trochę taki, nie wiem, co to jest.
To jest barbecue, tak, on mówi, że to jest na barbecue.
Taki barbek tu jest, nie, ale to jest...
Ale te tofu nie jest wędzone? Mi się wydaje, że jest wędzone tofu. Ja znałem kilka razy i tego smaku specyficznego nie zapomnę.
Bardzo mocno się na początku mi uwydatnił ten chips z jarmużu. Atakuję teraz.
Ja cały czas czuję tofu i ten sos barbecue. Teraz którą lecimy? A tą.
To jest taka...
Co my tu mamy? To też jest tofu, szczypiorek, ogórek i ryż. Nie wiem, co to za glon.
To pachnie nawet taką...
Co to jest zawinięte?
Nie wiem, co to jest.
Też nie mam pojęcia. Zobaczymy, jak to smaku odda.
To jest takie...
To było przepalone. To było przepalone na ogniu.
Tak, to jest opalone palnikiem.
Spalonego lekko, nie? To też jest ciekawe.
Ale wziąłem teraz sobie wasabi.
Dobrze, dobrze.
Poszło mi w nos. Ja lubię. No i dobra, na końcu zostawimy sobie takiego zwykłego wariata, nie?
Wygląda jak taki podstawowy, nie? Taki klasyk sushi.
Nie pamiętam, jak one się nazywają.
Ale nie wiem, co to zastąpiło mięso. To jest pomidor?
Albo arbuz, nie wiem.
Zobaczymy. Albo arbuz, no.
Pomidor chyba.
Pomidor, pomidor, wariaty.
Słuchajcie, no ja z chęcią ogromną wrócę do tego, nie?
No, zamówimy tylko rolkę tego.
I... Aha.
<laughs> Dawaj rolkę tego.
<laughs> Najbardziej zbliżony smak do mięsnego smaku. Najwięcej jest tutaj smaków.
Ja wam powiem więcej, ja na przykład mieliśmy dwa pudełka, wiadomo, mniejsze, większe. Ja bym tego małego nie brał. Nie brałbym, nie ma potrzeby.
Bo jest za dużo, nie?
Za dużo po pierwsze, a tam tak naprawdę nic nie straciliśmy, bo to szałpał nie było. Buty mam na miejscu, z gaci mi nie wyjebało.
Znaczy, no to ten gościu powiedział do nas, że...
A tutaj, tu jest naprawdę dużo, dużo więcej smaków niż oddała ta cała ekskluzywna, z każdego po jednym rodzaju.
No. I to, przepraszam, był błąd.
No wziął nas pod chuja, no.
No był błąd.
Okej, to wyglądało fajnie, widzieliście, ale tylko tyle.
Ty, bez kitu, to tylko wyglądało fajnie, no. Czyli to jest taka, wiecie, tak te wszystkie laski na Instagramie, nie?
Tak, umalowane kurwa po same uszy, a wykąpiesz ją w mieszkaniu i co pani tu robi?
Fajnie wyglądają. Tak, a potem... Człowieku, uciekasz, chłopie, i szukasz wymówki.
Co pani tu robi? Potem dzwonisz do Matiego, piszesz do Matiego, Mati, weź napisz, że musimy się spotkać, bo...
Ta, bo już nie daje rady, nie?
Nie.
Człowieku, muszę uciekać.
A ona jak u siebie, ty.
Ta.
No co ty robisz, kurwa?
Kawę sobie robi, co na śniadanie.
To, dokładnie. Znaczy ogólnie to jest sytuacja kolegi, tak? Jakby my po prostu słyszeliśmy.
Tak, my opowiadamy tylko z opowieści to jest, słyszeliśmy.
Z opowieści. Nie mamy czasu na jakieś pierdoły przyziemne.
Podsumowując, cudo, cudo, cudo wro.
No to dawaj, to jebnij klasyfikację od ciebie i ja zaraz będę słuchał i...
Tak? Dobra, czyli dla mnie jedyneczka, rolka w tempurze, bo tu jeszcze na górze są jakieś takie pomidorki, to wygląda super, to bym powtórzył. Drugie miejsce, ja bym dał tą opaloną rolkę. Nie do końca wiem, co jest w środku, ale no najbardziej mi smakowała ta opalona rolka. No trzecia, ta z tym takim barbecue, chociaż tak średnio mi to wjechało, ten barbecue nie pasuje mi do sushi, ale no
No to okej, to jest nowość, nie spotkałem się z tym, ale okej, traktujemy to jako sushi, ale musimy pamiętać, że to jest wegańskie sushi, to może ta wariacja jest bardziej dozwolona, nie wiem.
tak, tak. No dla wegan na pewno jest, powiedzą, <laughs> jakie to jest dobre!
No oni muszą sobie... Nie jadłeś nigdy nic wegańskiego z barbekiem?
Jezu, oni nie zabijają zwierząt, oni jedzą bardzo dobre rzeczy dają, kurczę.
Kurwa, ale dobre!
I nie.
Tu żadne zwierzątko nie zginęło, naprawdę! Znaczy ja się z was nie nabijam, nie?
Ja też nie. Chciałem też udać jakiegoś pojeba, ale Mateuszowi to lepiej wyszło, tak więc się nie wtrącam.
Tak, wegański żart.
<laughs> Wegański żart, bez mięsa.
Tak, tak. No i tak, i czwarta.
No, czyli co? Trzecia rolka? Znaczy inaczej, trzecie miejsce to masz na myśli to, prawda? Czyli to jest to na barbeku, no.
Tak, to takie, to na barbeku i czwarte miejsce to takiej, ja nie pamiętam, jak to się nazywa tam ogólnie w mięs.
No to w sumie też wygląda najbidniej. Ale to klasyk klasyków, nie? Znaczy nie wiem.
Tam nic nie ma w środku oprócz ryżu i pomidora.
Pomidora. No dobra, no to prawie się zgadzamy. Ja bym zamienił tylko jedną pozycję.
Tak?
Ja bym dał, no właśnie, ja bym na drugie miejsce dał na barbeku z tofu, na trzecim miejscu dałbym to opiekane, ale to jest mała różnica.
Wiem, którą.
Po prostu tutaj detal. Jakoś całościowo mi lepiej smakuje. To jest też bardzo ciekawe, bo to fajnie opalane i ten smak czuć. A potem ty kurwa geju, chodzisz na wegańskie jedzenie, kurwa?
Ta pozycja. <laughs> No właśnie, właśnie, żeby nie było, że my się tutaj z Pietruchą kurwa łapiemy.
Ja ci dam na wegańskie jedzenie. No.
Za chwilę wracamy. Słuchajcie, moi drodzy, w tym odcinku to już wszystko. Dziękujemy Wam bardzo, że jesteście z nami, że oglądacie nasze materiały co niedzielę. Jest Was coraz więcej. Fajnie, że komentujecie nasze filmy. Fajnie, że możemy z Wami sobie rozmawiać i obcować. Jaram się tym.
Jest dyskusja, to jest fajne.
Jest dyskusja, dokładnie. Dziękujemy za wszystkie lajki, bo jest już on u mnie na cycu i u Piotrka na cycu i na pewno słyszycie to.
Dziękujemy za mikrofon. No jest różnica.
Bardzo dziękujemy naszym patronom za wsparcie, bo dzięki Wam właśnie mamy lepszy dźwięk i dzięki Wam możemy się realizować dalej.
Dokładnie, naszym patronom kochanym.
No i co? Widzimy się w niedzielę do śniadanka. Buźka, esa!